Cześć wszystkim, tu Klaudia. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak skutecznie prowadzić social media swojej firmy. Oto co dziś omówimy. Planowanie treści, angażowanie odbiorców, analizowanie wyników, adaptowanie strategii. Social media to nieodłączny element współczesnego marketingu. Pozwalają na bezpośredni kontakt z klientami, budowanie wizerunku marki i zwiększanie zasięgu. Aby jednak osiągnąć sukces, trzeba podejść do tego strategicznie. Pierwszym krokiem jest planowanie treści. Zanim zaczniecie publikować, warto stworzyć harmonogram, który pomoże Wam utrzymać regularność i spójność. Jak to zrobić? Zdefiniujcie cele. Co chcecie osiągnąć dzięki social mediom? Zwiększenie sprzedaży, budowanie świadomości marki, czy może angażowanie społeczności? Określcie grupę docelową. Kto jest Waszym odbiorcą? Jakie są ich zainteresowania i potrzeby? Stwórzcie kalendarz treści. Zaplanujcie posty na najbliższy miesiąc. Uwzględnijcie różnorodność treści. Posty edukacyjne, promocyjne, zaangażowane. Kolejnym krokiem jest angażowanie odbiorców. To klucz do budowania lojalnej społeczności wokół Waszej marki. Jak to zrobić? Bądźcie autentyczni. Pokażcie ludzką twarz Waszej firmy. Opowiedzcie o ludziach, którzy za nią stoją. Pokażcie kulisy działalności. Odpowiadajcie na komentarze. Interakcja z odbiorcami buduje relacje i pokazuje, że zależy Wam na ich opinii. Zadawajcie pytania. Zachęcajcie do dyskusji, pytajcie o zdanie, organizujcie ankiety. Korzystajcie z wizualnych treści. Zdjęcia, grafiki i wideo przyciągają większą uwagę niż same teksty. Jeśli ten materiał Ci się podoba, kliknij like i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Kolejnym ważnym elementem jest analizowanie wyników. Monitorowanie efektów Waszej pracy pomoże Wam zrozumieć, co działa, a co warto poprawić. Jak to zrobić? Korzystajcie z narzędzi analitycznych. Facebook Insights, Instagram Analytics, Google Analytics to tylko niektóre z narzędzi, które pomogą Wam śledzić efektywność postów. Analizujcie zaangażowanie. Sprawdzajcie, które posty generują najwięcej lajków, komentarzy i udostępnień. Śledźcie ruch na stronie. Zobaczcie, ile osób przechodzi z social mediów na Waszą stronę internetową. Regularnie przeglądajcie dane. Analizujcie wyniki co najmniej raz w miesiącu, aby dostosowywać strategię na bieżąco. Ostatnim, ale nie mniej ważnym krokiem jest adaptowanie strategii. Social media to dynamiczne środowisko, które ciągle się zmienia. Jak to zrobić? Bądźcie na bieżąco. Śledźcie nowe trendy i zmiany w algorytmach platform społecznościowych. Testujcie różne podejścia, eksperymentujcie z różnymi rodzajami treści i analizujcie wyniki. Bądźcie elastyczni. Gotowość do zmian i dostosowywania strategii jest kluczem do sukcesu.
Podsumowując, skuteczne prowadzenie social mediów wymaga planowania, angażowania odbiorców, analizowania wyników i adaptowaniu strategii. To proces, który może przynieść ogromne korzyści Waszej firmie, jeśli podejdziecie do niego z zaangażowaniem i otwartością na zmiany. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzach poniżej. Pamiętajcie też o subskrybowaniu naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!